Księżyc w Strzelcu szóstego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wczoraj, szóstego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzinie dwudziestej drugiej zero trzy, księżyc przeszedł z wodnego znaku Skorpiona w ognisty znak Strzelca i pozostanie w nim do godziny pierwszej trzydzieści jeden. dziewiątego maja. Podsumujmy miniony czas. Otóż Skorpion powodował, że kierowały nami emocje i występowały częste wahania nastroju. Lęki wypływały na wierzch i domagały się przepracowania, a jeżeli się tego podjęliśmy, to mogliśmy liczyć na znaczącą transformację. Brawa dla wszystkim, którym się to udało. Teraz przejdźmy do opisu nowego czasu. Energia Strzelca wypchnie nas z domu do świata, by zaznać nieco wolności i przeżyć przygodę. Ważne, by nie przesadzić i nie uwikłać się w kłopoty, których potem będziemy żałować. Zgodzisz się ze mną, że chwila zapomnienia nie jest warta więcej niż lata poświęceń dla słodkiej rutyny. W tym czasie spodziewaj się, że humor będzie dopisywać, a wysoki poziom optymizmu przyczyni się do podejmowania odważnych decyzji. Witalność będzie oscylować w górnych granicach, co sprawi, że chętnie zaangażujemy się w aktywności wymagające od nas wiele wysiłku, na przykład długi spacer, wielogodzinna podróż lub turniej sportowy. Zauważymy chęć poszerzania horyzontów, więc możemy poczuć inspirację do poznania nowych kultur, ludzi oraz nowych umiejętności. Warto zauważyć ten pęd, by niech zrobić coś dla siebie i zapisać się na kurs doskonalenia lub samemu nauczyć się czegoś nowego. Z ognistą energią księżyca w Strzelcu poczuj się jak odkrywca i w zdrowy sposób przeżyj fascynującą przygodę. Wróżbita Łukasz Wencka.